Czołem kamraci. W tym odcinku zajmiemy się troszkę takim jednym problemem słoneczno-księżycowym i różnymi innymi rzeczami. Tutaj widać, że chmury nawet ładnie pracowały. Tam te dalsze nad horyzontem idą w drugą stronę, a te bliższe w jeszcze inną stronę. No i lato przeminęło, mamy jesień i za chwilę trzeba się spodziewać pierwszego śniegu. Przymrozki już były, skrobanie szyb się odbyło dziewicze. No i właśnie pierwszego ranka, w którym zaistniał przymrozek, wybrałem się na wschód słońca na dobrze Wam znane pola. Ranek był całkiem piękny. Kto szybko zgadnie, w którym miejscu wyjdzie słońce? Szybciutko. Nie będę Was zanudzał, bo tutaj nic wielkiego się nie wydarzyło. Zobaczymy tylko dosyć ładne green flashe. Tutaj widzimy, że wiatraki są tak samo rozmazane jak słońce, zdeformowane. Za chwilę pokażę Wam zachód słońca i prawdopodobnie mamy tam chmurę za słońcem. Teraz patrzcie na czubek głowy słońca i takie zielone światełko ładne tam jest. Te green flashe to bardzo interesujące zjawisko. Najlepiej widać je nad morzem. Ciekawe. Oczywiście nauka ma swoje wytłumaczenia na te cuda, ale oczywiście te systemowe wytłumaczenia bardzo trudno jest zweryfikować nam, zwykłym ludziom. No i to już koniec tego wschodu. Teraz co my tu zobaczymy? Księżyc. Będzie księżyc. Kto widzi księżyc? Jest jeszcze dosyć widno, niebo jest zapyziałe i ta tarcza księżycowa ledwo, ledwo, ledwo prześwituje. Mówiliśmy o tych sprawach troszkę tutaj właśnie w księżycowych kontrowersjach, jak pamiętacie może. To jest bardzo interesujące też zjawisko. Jak niewiele trzeba, żeby ten księżyc przysłonić. On tutaj wszedł troszkę wyżej już i nadal jest taki zamglony. Bardzo niewiele trzeba, żeby go było źle widać. Tam był księżyc, a po drugiej stronie nieba właśnie zaszło już słońce. Ja się w międzyczasie zachwycałem pięknymi niebieskimi chabrami i cofnijmy się nieco w czasie. I to słońce w tej chwili właśnie zniknie zaraz za drzewami.
I mamy troszkę zachmurzenia. I tutaj najprawdopodobniej mamy chmurę za słońcem. To dolne pasmo jest dobrze widoczne, a ta pozostała chmura najprawdopodobniej jest za słońcem, bo zachodzące słońce nie ma takiej siły, żeby mogło prześwietlić. On tu jest przykład z innego jakiegoś razu. Tu mamy takie żółte kropki doskonale widoczne, tak? Zachodzące słońce nie ma takiej mocy, aby mogło przepalić taką solidną dosyć chmurę, tak? I tu akurat widzimy, że tutaj to dolne pasmo jest takie trochę ciemniejsze i ono jest widoczne, ale tamta główna chmura też powinna zasłonić słońce, ale jednak tego nie robi. Teraz koniec słońca. O, widzicie, było tych chmur trochę. I wracamy nad jezioro i zaraz zajmiemy się księżycem. Tutaj ładna smuga. Chwileczkę małą popatrzymy na tę krawędź. Trzęsie się obraz niesamowicie, bo siedzę na molo, które się okropnie rusza i widać każde uderzenie mojego serca w obiektywie. Tutaj krawędź bardzo ładnie dosyć pracuje, a ta pionowa kreska nie ulega deformacji, tak? Tutaj lepiej to widać, o, spokojnie jest. Ładnie krawędź pracuje, a pionowa kreska do kropki jest stabilna. Tak w ogóle to nie uważacie, że to jest dziwne, że tak samo zachowują się Słońce i Księżyc, pomimo drastycznie różnych odległości. I Słońce i Księżyc tuż nad drzewami są w stanie oświetlić wodę, tak? Woda widzi i Księżyc, i Słońce, pomimo że są takie duże różnice odległości. No i dobra, przechodzimy do sedna sprawy teraz. O, zobaczcie, widzicie, pół księżyca wygląda za drzew i woda go widzi. Otóż, moi drodzy, tym problemem słoneczno-księżycowym są przelatujące samoloty przed Słońcem i przed Księżycem. Zajmiemy się tutaj Księżycem, bo to jest łatwiejsze i wygodniejsze i lepiej widać oczywiście, prawda? Mamy przelatujący samolot. Jeszcze raz. Tutaj widać, że najprawdopodobniej jest to duży samolot pasażerski, a na przykład tutaj to jest prawdopodobnie myśliwiec wojskowy, bo dużo ich wtedy latało, dużo ich słyszałem.
I jest dosyć daleko. A tutaj nie wiadomo, co to jest, być może też myśliwiec, ale cholernie daleko, bardzo, bardzo daleko. Powiększmy to. Widzicie? Nawet trudno jest zauważyć sylwetkę samolotu. No niestety nie możemy powiedzieć, co to za samolot. Mały czy duży? Raczej mały. Na podstawie naszych obserwacji niebiańskich wiemy, że do Słońca i Księżyca jest stosunkowo niedaleko i ta odległość jest zmienna. Ale problem jest taki, że właśnie te przelatujące samoloty na tle Księżyca wskazują na to, że ta odległość do Księżyca jest jednak trochę większa. Jakby to miało w takim razie działać, tak żeby był wilk syty i owca cała? No i moje wytłumaczenie tego, tak na chłopski rozum, jest takie, że po prostu matrixowe programy, algorytmy czuwają nad tym i nie dopuszczają do tego, abyśmy mogli zobaczyć samoloty z tyłu, za Słońcem czy za Księżycem. W przeciwieństwie na przykład do chmur za Słońcem, tak? Które to zjawisko dostrzegamy, a samolotów za Słońcem i za Księżycem z tyłu nie obserwujemy. Kojarzycie mój tok rozumowania, co nie? W grze komputerowej programista nie dopuści do tego, bo programuje wszystko tak, żeby było realistycznie. I nie zdarzy mu się tak w grze, żeby jakieś samoloty sobie latały za Księżycem. Prawda? Tutaj Janusz podesłał jakiś czas temu fotę, ale to jest na bank fake. Nawet ja bym coś takiego zrobił. Pod poprzednim filmem dałem wam linka do tego kanału, gdzie tam jest mowa właśnie o tych algorytmach matrixowych. Być może, moi drodzy, właśnie tak to wszystko funkcjonuje. To ma ogromny, ogromny sens. Zaraz kończymy, ale mam jeszcze jedną sprawę do przemyślenia. Bo, moi drodzy, co by to było na przykład, gdyby tak, a gdyby tak, a co by było, gdybyśmy wsiedli do takiego zestawu symulacyjnego i bawili się w tę grę, tym symulatorem przez cały tydzień, na przykład 7 dni, w ogóle nie schodząc z tego, jedząc i pijąc bez zdejmowania tych okularów, to co by się z nami działo potem, gdybyśmy zsiedli z czegoś takiego i wrócili do codziennego życia, stanęli na glebie.
Atlantyk! 77 dni! Równo!
Wychodzę na ląd i kolejna adaptacja. Wychodzę na betonowy pirs i nie mogę utrzymać się na nogach. Pirs staje dęba, pirs pochyla się na bok. Błędnik źle pracuje. Przez te ponad 70 dni błędnik mi się ustawił na wieczny rozkołys i oto stoję na twardym gruncie. Przewracam się i praktycznie tego dnia do wieczora nie jestem w stanie po prostu po twardym lądzie chodzić. Nie mogę chodzić. Wyszedłem i w tej chwili to całe molo betonowe w tej chwili mi faluje tak i tak. Błędnik nie pracuje. Muszę posiedzieć chwilę. 77 dni w huśtawce, bez przerwy w huśtawce. Zrobiło swoje.
Tutaj Romuald po tylu dniach spędzonych na łodzi nie był w stanie utrzymać się na solidnym gruncie. W ogóle czytaliście książki Koperskiego? Niesamowity gość. Tak więc, moi drodzy, z nami byłoby prawdopodobnie podobnie, gdybyśmy cały tydzień spędzili w wirtualnej rzeczywistości, to mielibyśmy wtedy problem z powrotem do tej naszej rzeczywistości. No i to wszystko na teraz, moi drodzy. Dziękuję bardzo serdecznie, że byliście ze mną po raz kolejny. Bywajcie zdrowo, wszystkiego dobrego. A przepraszam za blaskanie i cmokanie, ale tak to już jest na tym kanale. No, bywajcie szczęśliwie. Narka, do następnego, pa.